Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, czy pan już jest po śniadaniu? Czy pan już ma limit? Czy pan jest po schabowym, czy po robakach?
<laughs> No, rozumiem, że nawiązujemy do deklaracji 40 miast świata, w tym Warszawy, w którym zwariowani ekolodzy chcą zabronić ludziom jeść mięso, nabiał i że chcą doprowadzić do tego, żeby nikt nie miał prywatnego samochodu, a broń Boże spalinowego, aby nie można było latać samolotem częściej niż raz na 3 lata oraz żeby było ograniczenie co do kupowania ubrań. Także nawiązując do tego, no to są szalone pomysły szalonych rewolucjonistów, którzy wymarzyli sobie jakiś swój idealny świat, który jest absolutnie oderwany od rzeczywistości, a co najgorsze zbudowany jest na straszliwej ideologii, dlatego że wszyscy ci, którzy z wyboru nie jedzą mięsa z jakiegoś powodu sobie znanego, no to jest ich indywidualny wybór i nam przecież nic do tego. I ja się nie interesuję tym, co ktoś je. Jeżeli jest szczęśliwy, jeżeli go to zadowala, no to wszystko dobrze. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy pewni ludzie zaczynają w myśl swojej ideologii narzucać wszystkim pozostałym swój styl życia. I tu mamy do czynienia z ideologią lewicową, która chce nam powiedzieć, że jedzenie mięsa po pierwsze jest niezdrowe, po drugie, że jest ekologiczne i że po trzecie należy w związku z tym tego zakazać. Po pierwsze, jedzenie mięsa nie jest niezdrowe. Po drugie, naprawdę dieta wegańska jest bardzo wymagająca, jest alternatywna wobec normalnej, każdej znanej nam diety, ale nie dostarcza wszystkich niezbędnych mikroelementów i wymaga również naprawdę bardzo dużego wysiłku. A po trzecie, sama dieta wegańska, o czym oni nam nie mówią, wcale nie jest bardzo ekologiczna, dlatego że te wszystkie uprawy soi, awokado, różnych warzyw, które są przetwarzane masowo po to, żeby można było produkować wegańskie produkty, zużywają gigantyczne ilości wody, a argumentem przeciwko hodowli zwierząt jest właśnie zużycie wody w tych hodowlach, jak również te wszystkie ekologiczne, wegańskie farmy zużywają, powodują bardzo duży uszczerbek w populacji różnego rodzaju zwierząt i gryzoni, pracę niewolniczą, gdzie ludzie w krajach trzeciego świata pracują niemalże niewolniczo na plantacjach awokado. Wycinane są całe lasy pod uprawy plantacji kokosowych, palm kokosowych, po to, żeby wytwarzać olej kokosowy. Zatem jest to pełna hipokryzji, podsumowując, ideologia, która chce nas zmuszać do życia wbrew tego, jak żyliśmy od tysięcy lat. Jest to absurdalne, a alternatywą dla kotleta schabowego mają być robaki. Jak ktoś chce jeść robaki, ja uważam, że może sobie te robaki jeść, ale niech wszystkim pozostałym ich nie wmusza, bo to jest po prostu groteskowe i śmieszne.
Czyli rozumiem, że była jajecznica na śniadanie.
Ja akurat owsiankę jem na śniadanie, ale jajecznica to też bardzo dobre rozwiązanie, nawet z boczkiem, chociaż nie należy tego jeść za dużo, nie za dużo, bo trzeba uważać na tłuszcze w swojej diecie, ale tak samo jak w diecie mięsnej, jak i w diecie wegetariańskiej czy wegańskiej.
Panie wojewodo, Joe Biden już jest w Warszawie, no ale zanim do tej Warszawy przyleciał, znalazł się w Kijowie i to było ogromne zaskoczenie dla wszystkich, bo przyleciał do Polski, chyba do Rzeszowa, tak? Wylądował w Rzeszowie, no i pociągiem dotarł do Kijowa. No to było ogromne zaskoczenie dla wszystkich.
Zgadza się, nawet komentatorzy amerykańscy mówią o gigantycznym zaskoczeniu. To była wizyta utrzymywana w wielkiej tajemnicy, w bardzo wąskim gronie osób i bardzo ważna wizyta. Dlatego, że pamiętajmy, rok temu Putin deklarował, że w ciągu tygodnia będzie w Kijowie. Chciał upokorzyć Ukrainę, chciał upokorzyć Stany Zjednoczone, chciał upokorzyć nas, chciał upokorzyć wolny świat i podbić to państwo. Mija rok i rok po tym buńczucznych i imperialnych zapowiedziach Putina w Kijowie, w wolnym Kijowie jest prezydent Stanów Zjednoczonych, lider największego mocarstwa na świecie, najpotężniejszego państwa pod względem militarnym i ekonomicznym. I jest to wyjątkowo symboliczne i ten symbol w tym wypadku jest ważny, dlatego że Stany Zjednoczone pokazują, że gwarantują bezpieczeństwo Ukrainy, ale również naszego regionu, czyli państw skandynawskich, państw bałtyckich, Polski i pozostałych państw flanki wschodniej NATO. Stany Zjednoczone pokazują, że są liderem, że nie pozwolą na rozszerzanie się tej wojny, że będą pomagały Ukrainie w pełnych siłach, będą dostarczały sprzęt wojskowy i wszelkie potrzebne zaopatrzenie innego rodzaju. To jest też niesamowicie wymowne w kontekście zachowania Francji i Niemiec, gdzie widzimy, że w kontekście bezpieczeństwa można liczyć tylko i wyłącznie na Stany Zjednoczone, a nie na Europę, bo Europa I Niemcy potrzebują miesięcy dywagacji, czy można 20 czołgów na Ukrainę wysłać. Gdyby Polska była zagrożona, to chyba byśmy nie chcieli, żeby nasi sąsiedzi dywagowali przez 2 miesiące, czy mogą 20 sztuk jakiegoś sprzętu gdzieś wysłać, tylko byśmy oczekiwali realnych działań i na takie działania możemy liczyć ze strony Stanów Zjednoczonych. I zarówno ta wizyta w Kijowie, jak i dzisiejsza wizyta w Warszawie to są bardzo ważne wydarzenia. Pamiętajmy, że do Polski Biden przyjeżdża drugi raz w ciągu jednego roku. To się nigdy w historii nie wydarzyło. Komentatorzy amerykańscy podkreślają, że Polska przeskoczyła do innej zupełnie kategorii wagowej, mówiąc porównaniami bokserskimi, do wiele wyższej wagi, do wagi ciężkiej, jeżeli chodzi o geopolitykę. Pamiętajmy, że właśnie najważniejszy obecnie spór militarny, który decyduje o przyszłości w tym momencie ładu międzynarodowego, rozgrywa się na Ukrainie i prezydent Stanów Zjednoczonych, największego mocarstwa na świecie, przyjeżdża właśnie do Warszawy po to, żeby Polakom podziękować za ich działanie, poświęcenie i za wszystko, co zrobili zarówno dla Ukrainy, jak i dla uchodźców, jak i dla sprawy pokoju i wolności w Europie. I traktuje nas jako partnera, a nie Paryż, nie Rzym i nie Berlin. I to jest bardzo istotne i to jest prognostyk na przyszłość, że jeżeli będziemy prowadzili mądrą politykę zagraniczną, jeżeli będziemy się zbroić, jeżeli będziemy odpowiedzialnym narodem, to czeka nas bardzo pomyślna i poważna przyszłość w sferze międzynarodowej. A jeżeli popełnimy błędy i znów pójdziemy w kierunku koalicji z państwami europejskimi, to może nas czekać bardzo niepokojący los.
Pani wojewodo, jak ta wizyta dzisiaj będzie przebiegać, bo o godzinie 13 Biden spotka się z prezydentem Andrzejem Dudą, a o 17 czy o 17:30 ma wygłosić przemówienie do Polaków. Każdy może przyjść, ale wcześniej należy się zapisać.
Zgadza się. Biden zaczyna od spotkania w wąskim gronie swoich najbliższych doradców, ministrów, odpowiedników amerykańskich, od naszych ministrów, z prezydentem i delegacją polską. To będzie spotkanie, długość tego spotkania jest przewidziana na 45 minut, ale to spotkanie może być dłuższe, w zależności jak rozmowa będzie przebiegała. Będą zapewne tam zapadały pewne ustalenia polsko-amerykańskie, o których się nie dowiemy, o większości, ale myślę, że one będą bardzo istotne, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo.
I to bardzo ważny element, to o czym będzie prezydent Duda z Bidenem rozmawiał. No ale dla nas wszystkich jest najistotniejsze wystąpienie prezydenta Bidena do publiczności, dlatego że prezydent Biden będzie mówił nie tylko do Polaków, bo będzie mówił do nas, ale będzie mówił do całego wolnego świata, będzie mówił do Europejczyków i będzie mówił do Amerykanów. Niektórzy komentatorzy oczekują, poza oczywiście słowami pochwały i podziękowania dla Polaków za to, co zrobili w ciągu ostatniego roku, niektórzy oczekują również różnego rodzaju uwag dotyczących polityki europejskiej w zakresie bezpieczeństwa, jak również może pojawić się jakiś element chiński. Zatem to przemówienie jest upatrywane jako jedno z najważniejszych przemówień w ogóle Bidena w czasie jego kadencji. Niektórzy porównują tę połączoną wizytę i to przemówienie Kijów-Warszawa do takich wizyt jak wizyta prezydenta Kennedy'ego w Berlinie w latach 60., w którym gwarantował, że Berlin Zachodni będzie wolny i nie zostanie zduszony przez stronę komunistyczną. Niektórzy porównują do wizyty Reagana w Berlinie, kiedy prezydent Reagan mówił do Gorbaczowa, niech pan zburzy ten mur, i w końcu Berlińczycy obalili mur berliński, co się zaczęło dziać zaraz po polskiej Solidarności. Zatem widzimy, że zestawienie tutaj w kategorii wydarzeń historycznych jest potężne. Także myślę, że wszyscy będziemy bardzo oglądać i słuchać tego wystąpienia. A co do jego uczestnictwa w tym wydarzeniu, to faktycznie należy wcześniej się zgłosić i za wcześniejszą rejestracją można się tam udać, ale ambasada amerykańska zaprasza wszystkich jak najliczniej na to wydarzenie.
Jaki jest to dzień dla Polski, to już wiemy, a jaki to jest dzień dla Rosji?
No, dla Rosji jest to dzień na pewno trudny i upokarzający, dlatego że propaganda putinowska przygotowywała się od dawna na wyśmiewanie wizyty Bidena w Warszawie, mówiąc, że Bidenowi nie starcza odwagi, żeby pojechać do Kijowa, bo Amerykanie są za słabi, żeby odwiedzić Kijów, który jest tuż obok linii frontu rosyjsko-ukraińskiej. Nagle okazało się, że Amerykanie upokorzyli Rosjan tą wizytą, no bo skoro można bezpiecznie odwiedzać Kijów, to dowodzi absolutnej degrengolady wojska rosyjskiego i wszelkich ich imperialnych zapowiedzi bardzo <laughs> ukazują się w prawdziwym świetle. Rosja jest w trudnym momencie, ale nie jest, są wymiary, w których znajduje się w położeniu w bardzo złym, a są wymiary, w którym znajduje się stabilnie. Niestety poparcie dla władzy w Rosji jest stabilne. Liczba mieszkańców Rosji to 140 milionów, zatem zasób kadrowy wojska rosyjskiego jest wciąż bardzo duży. Nic nie zapowiada na to, żeby miała dojść do jakichkolwiek protestów wobec wojny. Raczej rosyjskie społeczeństwo jest tak jak zawsze w historii karne, bez jakiegokolwiek kręgosłupa moralnego, posłuszne władzy, idące nawet na rzeź, jeżeli tak decydują jego przywódcy. Więc widać wyraźnie, że Putin czuje oparcie w swoim państwie, jednocześnie jest pozbawiony coraz większej liczby zasobów. O 3/4 spadły jego zyski z ropy, zyski z gazu również spadły. Kończy mu się amunicja precyzyjna i Rosjanie podejmują rozpaczliwe próby z dokonania różnego rodzaju zakupów międzynarodowych, jak i wznowienia produkcji po to, żeby móc prowadzić dalej działania wojenne, dlatego że oni posiadają technologię z czasów Związku Radzieckiego, która, powiedzmy sobie szczerze, była w miarę nowoczesna przeszło 30 lat temu, a teraz już jest absolutnie archaiczna i nie przystaje do nowoczesnego pola walki. Putin liczy bardzo na wsparcie Chin w tym momencie, a Amerykanie robią wszystko, aby to wsparcie Chińczyków dla Rosjan zablokować, po to, żeby Rosji nie wzmocnić. Niestety wojna będzie jeszcze trwała długo i jest wojną na wycieńczenie przeciwnika i my głęboko wierzymy, że z wsparciem amerykańskim, ze wsparciem wolnego świata i Polski Ukraina będzie tą stroną zwycięską, ale widzimy, że Rosja jest przygotowana na bardzo długi bieg niestety w tym przypadku.
Panie wojewodo, wszyscy siedzą przy odbiornikach i śledzą cały świat, tak naprawdę będą śledzić to, co się dzieje w Polsce. A teraz przejdziemy do województwa łódzkiego, bo tu mamy pilotażowy program, sieć kardiologiczną. On będzie realizowany właśnie w województwie łódzkim. Jak to będzie przebiegać?
To jest bardzo ważny program rządowy, sieć kardiologiczna, dlatego że najwięcej chorób właśnie układu krążenia i serca powoduje przedwczesne zgony w naszym województwie, jak i w Polsce. Jest to pierwszy zabójca obok chorób onkologicznych. Zatem została podjęta decyzja o wprowadzeniu sieci kardiologicznej, która ma usystematyzować pomoc dla pacjenta od pierwszej wizyty u lekarza aż po albo zabieg szpitalny, hospitalizację, czy też po prostu o wdrożenie standardowego leczenia na co dzień. Zostały wytypowane szpitale w województwie, które to szpitale wchodzą w skład tej sieci i te szpitale będą zarówno dofinansowywane, jak i będą takimi podmiotami, które będą świadczyły usługi o najwyższym poziomie w województwie z zakresu kardiologii.
A czy wiemy już, o właśnie, chciałam pana o to zapytać, co to za szpitale?
Jest to Tak, jest to, wiemy, jest to szpital Biegańskiego, jest to szpital Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, szpital WAM-u, ale również w tym jest CKD, szpital w Sieradzu wojewódzki, szpital wojewódzki w Zgierzu, szpital wojewódzki w Piotrkowie Trybunalskim i szpital powiatowy w Radomsku.
One są mniej więcej rozsiane po terenie całego województwa, także do tego szpitala żaden mieszkaniec nie ma więcej niż 100 kilometrów. Ale to nie oznacza, że żeby do kardiologa jechać, trzeba było się wybierać 100 kilometrów. To chodzi o to, aby w odległości 100 kilometrów nie więcej od miejsca zamieszkania był wysokiej klasy specjalista, który jest w stanie udzielić porady kardiologicznej w przypadku, w którym lekarz podstawowej opieki zdrowotnej bądź kardiolog w przychodni czy w innym punkcie ambulatoryjnym nie jest w stanie rozstrzygnąć, jakie leczenie należy wdrożyć. Jednocześnie zostaje w cały system wprowadzony tak zwany asystent pacjenta. To oznacza, że od momentu, kiedy lekarz na przykład w przychodni, do której pójdziemy, stwierdzi, że pacjent potrzebuje konsultacji kardiologicznej, wówczas zostaje poprowadzony od POZ-u aż po specjalistyczną poradnię czy po szpital i z powrotem do lekarza POZ. Jest asystent, który wskazuje, gdzie należy pójść, do jakiej przychodni, do jakiego szpitala, jakie są możliwości, tak żeby pacjent nie musiał zostawać ze skierowaniem i sobie samemu szukać na własną rękę placówki, tylko od razu system sieci kardiologicznej wskazuje, gdzie się należy udać, wskazuje, od razu dostaje się wychodząc termin z konkretnym dniem, godziną, miejscem, lekarzem, do którego się należy udać. Następnie udaje się do lekarza tego specjalisty. Ten specjalista musi ocenić, czy pacjent wymaga naprawdę specjalistycznego leczenia w szpitalu, czy też wystarczy mu podstawowe leki z zakresu kardiologii przepisać i po prostu pacjent będzie miał regulowany cholesterol, czy jakiekolwiek inne leki będą mu przepisane, co może już robić lekarz w POZ-cie. I w ramach tej sieci specjalista wystawia receptę pacjentowi i wystawia zalecenia, które realizowane są już w POZ-cie. Zatem nie trzeba za każdym razem po receptę iść do kardiologa. Można iść do lekarza swojego pierwszego kontaktu, a on już wie, jakie leki ma wypisywać, bo miał konsultację z lekarzem specjalistą. Ten system powoduje, że kolejki się zasadniczo skracają. Było to widać w pilotażu w województwie mazowieckim, że kolejki się potrafiły skrócić o naprawdę kilka dobrych miesięcy, dlatego że bardzo dużo pacjentów, którzy są zapisani do lekarzy specjalistów, są tam tylko i wyłącznie dlatego, że potrzebują powtórnie dostać receptę na lekarstwa, które już wcześniej zostały im przepisane i które skutkują pozytywnie dla ich zdrowia. Teraz ci pacjenci zostaną skierowani na niższy poziom, czyli do POZ-ów, bo to jest tylko powtarzalność wypisywania recepty. Za to lekarze specjaliści będą obciążeni pracą specjalistyczną, podejmowaniem operacji, podejmowaniem się diagnozy trudnych pacjentów po to, żeby nikt nie zostawał bez pomocy. I mamy naprawdę bardzo dużą nadzieję, że ten system bardzo sprawnie zacznie funkcjonować. Do tego potrzeba jest w województwie oczywiście poza samymi lekarzami, kardiologami, specjalistami, oczywiście dużego udziału lekarzy POZ-ów. I w tym momencie trwają różnego rodzaju szkolenia i przygotowania i mam nadzieję, że to sprawi, że długość kolejek skróci się tak samo jak w województwie mazowieckim o połowę i że ten system będzie oceniany tak samo pozytywnie jak wprowadzenie sieci onkologicznej, bo to wszystko, o czym jakby pani redaktor i państwu opowiedziałem, działa w podobnym modelu, tylko w zakresie onkologii i działa dość dobrze. Także mamy nadzieję, że to przełamie wszystkie problemy związane z kardiologią w naszym województwie, a docelowo w kraju.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Forum Radia Rock Parada.